Dobra.
Eluwa, siemanuwa.
No, no, mów dalej, mów dalej, słucham cię.
Dzisiaj będzie grany Kenan na topie.
Ej, jak to prowadzi odcinek, ty czy ja? Pingujemy gościa, pinguj, pingować go, pingować go. Pingować gościa.
O nie, zaleła mnie.
<laughs>
<laughs> Hejty.
Zapingujemy go do śmierci.
Fala krytyki, fala krytyki.
Dawajcie.
Będę uciekał przed pingami. He, kurwa, nie zabijcie mnie.
Dobra, dobra, ej, spokojnie.
Fala
No.
A kurwa, ciota, kurwa.
hejterów.
No i tak, i tak to się gra, nie? Że gra się ten, tak dziwnie teraz ludzie biorą, że grają zamiast Flasha i Smite'a, to grają w Smite'a i Ghosta na Masterze, żeby był szybciej na ulcie. Jakoś tak to się ten...
No, dla mnie to, to ult starczy w zupełności, a jak już brać Ghosta w dżungli, to albo na Hecarimie, albo na Warwicku.
Hecarim, ej, zwar...
Ja ogólnie mam ciebie zmutowanego, Konrad. Poprosiłeś.
Kto mutuje, ten się... Nie wiem.
<laughs>
No nie dokończyłby.
No nie mam rymu.
Hop nie ma rymu.
Księga ulicy mówi jasno. Kto kolegę mutuje, ten się zmutuje. Kurwa nie.
<laughs> Co? Aha, to jest ten ward! Ale, ale zrąbałem. Ale zrąbałem z wardami.
Czemu czerwone się teraz kupuje wardy?
Jak idzie na tą Dianę?
No właśnie, czemu?
Dobra, Diana zużyła tego, potę już. Dobra, zasmajtowałem, ten, zasnajpiłem minionka. Jest git.
Ten łęgał jest słaby.
No to czemu go nie, to czemu go jeszcze nie polubiłeś?
No a co robię? Pod wieżą cały czas siedzi. Co mam robić, panie? Pan się nie denerwuje. Ja wychodzę, a chłop stoi, a ja się go pytam, chłopie, coś się zrobił? A on mi mówi, przepraszam.
Ale kto?
A potem dzwonił w telefon i spierdolił.
Ale kto? Ej, miało być, miało być bez przeklinania.
No gościu jak... Oj, wybaczcie mi.
Za późno.
Cytowa... To był cytat, więc...
Co się stanie, to się nie odstanie.
Mhm, cytat.
No cytat. Z filmiku jednego.
Mówiłem, że nie umiem grać na saporcie.
Lecę do ciebie, Kennen.
Jezus, co jest?
Ale nie kradnij mi killa.
Masakra, ty.
No kurna, dzięki ci bardzo.
Najlepszy master w Europie.
Bo chuj przyszłeś w ogóle.
No po chwila, po co?
Ej!
No.
Nie miało być tutaj coś prze- bez przekleństw? Czy się
Tak, mia
A mi
W dupie
przykleiło?
miało być.
to mam, kurwa. W dupie to mam, killa mi ukradł.
No to ja to wrzucam, ej, to ja to wrzucam, dobra, przeklinaj se do woli, ja to wrzucam. I już mam, i już mam, i, i już mam, no, już masz, już mam pomysł na odcinek, toksyczni gracze Ligi Legend.
No i chuj mnie to obchodzi, że to wrzucisz.
I już masz, patrz, już masz.
No i kurna ukradł killa, no co to ma być?
Kurna, nawet niepotrzebny był gang. Prosiłem, nie prosiłem. Proszę o zero ganku.
Ja idę na mida.
Jestem boostowany.
Dobra, dobra, zostaw go! No coś to... Eee, dobra, okej.
<laughs>
Mm, spoko.
Chodzę po fragi. Taksówka.
Spoko, dobra, to...
Kurna, ja go tu robię na spokojnie.
To się, to się wy, to się wytnie, jednak się chycę za e, tego, za montaż.
Pomocy, pomocy, pomocy.
Ja to nagrałem.
Ej.
Pomocy? A ksuć, a ksuć fragi to umiesz, nie?
I dziękuję ci bardzo za to.
A żebyś wiedział.
No bo to jest master...
Jeszcze też umiem.
Gówno, kurwa.
Dobra, odsuń się, bo ta przyjdzie ci Diana i się zesra.
Mam go tu.
Dawaj tu. Nie, ale Diana i bot.
Tam?
Nienawidzę takich dżunglerów. Przyjdzie ci typu całą robotę odważy, on tylko rzuci kół albo ej, już kurwa zabity jest.
A, na tym polega master w dzisiejszych czasach.
To jest kurwiel, ale mnie wkurwia.
Ej, bo Dianę mam, pomóż mi.
<laughs> Haha, zabiję go.
Lecę, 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 lecę.
Mm.
A pierdziele. E, master, mam takie pytanie jedno. Znaczy prośbę. Nie gankuj mi, okej?
Zabij to, zabij to!
Będę bardzo wdzięczny, jak mi nie będziesz gankował.
Możesz pomarzyć. <laughs>
No to ja ci nie będę pomagał przy gankach.
Sam se dam radę.
Ja go nafiduję, żebyś nie mógł sobie dać rady.
Jesteś pewien, że to pomoże?
To niezły.
Będzie mi tu kile kradł, kurna.
Nieraz się kierowało gierki jeden versus pięć. W brązie.
Ale mogę zostawić tego killa, nie jak ostatnia szmata go ukraść.
No dobra, no sorry, no.
Kurde, teraz bym już miał cały...
No dalej ma tego pota? Jezus, o co w tym chodzi? Ile ten pot się ład... Ile ten pot zwraca H P? Ja już nie ogarniam powoli.
sto pięćdziesiąt. sto piętnaście sekund.
I teraz bym miał już ten pistolet i bym go porobił, a tak to go nie porobię, bo nie mam pistoletu.
No widzisz.
Nie masz pitoletu?
Nie mam. Bo mi ukradł go.
Nie masz pitoletu?
Nie mam.
<laughs> Ukradł ci pistolet?
Dałem ci pistolet?
Pitolet? Pitolet? <laughs>
Nie, ukradł mi pierwszy, e, pierwszą krew, bo nawet go nie poprosiłem o zgankowanie.
Ukradł ci pistolet?
O jaki zły, nie, o jaki zły, niedobry dżungler.
Tak. No
To już...
O, B B dżungler.
dżunglerzy to są najgorsi ludzie i jeszcze tacy. To przyjdzie i powie, e, pomogłem ci, gdybym nie ja, to byś zginął, e.
Coś będzie robił pętę tym masterem, chłop.
E, weź mnie nie obrażaj. Też jestem junglerem, jestem mainem na dżungli.
Nie, nie
I na
Ale ty,
gram
midzie.
ale słuchaj, ale
dżunglera.
Ale mówię,
powiedz, słuchaj tego, bo on mówi teraz o tym o dżunglerze naszym aktualnym, a nie o tobie.
Czyli o najlepszym dżunglerze na świecie.
Nie, powiedział dżunglerzy.
Tu, ale powiedziałem, że nie lubię dżunglerów, którzy tak mówią. Więc to jest duża różnica.
Like my horse.
Ej, mam S S.
No, jakaś tam różnica.
S S Diana, nie wiem gdzie jest. Uważaj na topie.
Smoka.
Ra- może na bocie pójść, a ja tam ucieknę.
Zabij tego Rengara, dobrze.
Możecie po pomóc ze smokiem, jak że chcecie.
Nie, nie pomagać mu.
Chodź, Paj.
Może do...
Okej, mamy... Mam Erkę.
Może dojdę t... Dobra, cofam, bo już mam i tak dużo kasy.
Ogólnie y, ten... Y, Krystian, będę mógł ich y, zabijać zerki, jak będę widział, że ty już ich możesz nie zabić? Odpowiedział coś?
Eee, nie napisał nic.
A. No to już z, uz, uznajmy to, jakby powiedział tak.
Kurde, nie wziąłem.
Like my horse.
Uważaj, bo tam może być Hecarim gdzieś.
Karim zginął właśnie ode mnie.
No jest Hecarim na bocie, jak dobrze widziałem.
Karima zabiłem przed chwilą, jak wy patrzycie? Macie oczy.
Jestem zajęty swoją farmą aktualnie, nie, nie twoimi killami, mordo. Chciałbym zauważyć.
Zabiorę wam wszystkie. Pasuje?
Jezus, ale się ten Z z tego leczy, masakra.
Stać mnie już stać. Stać mnie już na jeden item.
No i misnąłem moje, y, mojego shurikena.
Jak to?
Paj.
Ja mam shurikeny. Odczep się od moich shurikenów.
Ale ja mam na Q shurikena. O co ci chodzi? Ma, ma, to jest, to jest Razor Shuriken, tak się ten skill nazywa.
Nie, ty nie masz.
Razor Shuriken, o co ci chodzi? E, Razor Shuriken.
Narząd? Ej, a co maksować?
E, S S Diana w ogóle, S S Diana!
Co maksować? Kurna. Co maksować na drugie?
Tak, musiałem, bo byś nie dogonił.
Elo, zostawili mastera w spokoju, dobry ziomki.
Ej, co ten?
A.
Nie dajcie killa tej Dianie! Jak już masz zginąć, to nie na Dianie.
Konrad.
Niech, niech Diana cię nie zabija. Ja idę. Dobra, ukradł jej dwa kille.
Nie idź, nie idź tym zedem, nie idź tym zedem. To jest.
Hmm. Wi- y, Yumu czy ten? Y, mroczno.
Tym ja niczym nie trafiłem? Ja nic, żadnym skillem nie trafiłem w tego Hecarima ani w, tej, w tą Dianę?
A nie widać?
Jakie gówno.
Tutaj, bo Brand jest w krzaku.
Hmm.
<laughs> Miałeś w to wejść, ty! Nie powiem jaka y, kobieto.
Jak ja mam mało farmy.
Jeszcze to kobieta.
No naprawdę?
To jest kobieta, która włada e, czarną magią.
Co?
Nie lubię takich dziewczyn.
Okej.
Haha, frajer uciekłem mu. Już mam pistolet. Znaczy no, nie pistolet, tylko prototyp Hexte.
Masz pi... Masz pistolet?
On też idzie A P.
Tak.
Reng, A P Rengar, będzie śmiesznie.
Serio? Czyli mu...
No.
Bijemy się, ej, ej, Krystian, jak mnie słyszysz?
Easy, easy my dudes. Easy my dudes. Porobiłem Dianę.
Ej.
Ej. Ej, a Maxo...
Je, je...
Ej, słuchaj mnie, kurde, Konrad, mam do ciebie pytanie.
No, słucham. No, dawaj.
Maksować W czy E?
Czemu, czemu nie było S S-ów stopa, jak Rengar jest u mnie?
No bo mnie nie było na topie.
No to mogłeś chociaż pik piknąć.
Idę zabić.
Jeszcze Hecarim.
Idę zabić.
A mnie nie było na topie.
Ej, czekaj na mnie tym zedem, to zabijemy ich dwóch.
Idę tu.
Chodźcie, zabijemy ich.
Aha, jakimś cudem to nie zastunowało. Chociaż było. Coś nie wyszło.
Bijemy go, bijemy go. Dobra, bij go sam. <laughs> Dobra, bijemy go, bij go sam.
O kurwa, splashowałem. Lol.
Daj go, daj mi go, dasz mi go?
Dobra.
Dzięki. Kennen jak tam? trzy jeden, dobra.
A nie, chcia, nie chciałbyś zabić Diany? Nie chciałbyś zabić Diany? Chodź na Dianę, chodź na Dianę.
Yy, nie mam Erki, nie mam Erki. A ona cofa pod turet.
Nie. Biorę twoją farmę.
A.
Ej, proszę mi nie jakieś farmy, halo.
Dziękuję.
Dobry dżungler.
I pyk.
Ej, ty już masz gi...
Master jest proszony na bota.
Ej, ty już masz Ginso?
Mówisz? Nie mam marki.
Ej, co tak szybko to Ginso, ty? Aha, S S Diana, ja nie wiem co jest.
Zobacz moje statystyki.
A, tutaj jest Diana.
To
Uciekaj, bo ona cię
Ej, ja
se zobacz moje...
zabije.
też już mam jeden item.
Y, Nie, chcę ją zastunować pod wieżą, jak będzie opcja.
Zobaczcie, to se zobacz moje, moje statystyki i farmę, to zrozumiesz.
Nie wiem, to mogę podejść na tego bota, ale ja tam nic nie zrobię.
Po co, chłopie? Po co on się męczy?
Bijesz ją, bijesz ją, na po twarzy ją bijesz teraz.
Po co?
E, Brand schodzi, uwaga. I bij.
No, sorry, sorry, to było niechcący. No nie, minionek. Minion rąbany.
Jak bije tego Rengara po twarzy. <laughs> Zginiesz tam.
Tak, bo kumiał.
Kto?
Tak.
Ja?
E, nie, ma, e, Z, znaczy Master, sorry.
Master jeden pies kto. Ważne, że będę
E, Diana jeden trzy.
Nie wiem czemu...
versus pięć.
Diana jeden trzy dwa. Ciekawe.
No. Fake dwa jeden jeden.
Masz. Z, bo ty się nie wywaliłeś, trzeba to zmienić.
A jednego killa z...
Daj, daj mi spokój.
A...
Od, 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 odpitol się ode mnie.
Jednego killa... Jednego killa ukradłem niechcący, a drugiego, gdyby nie mój ult, to byśmy go nie zabili.
Bo tego itemu się nie kończy. Tu jeszcze rower.
Bo był już pod wieżą całkowicie.
Ej, nieźle to da, bije damage, bo Diana chyba ze swojego W ma tarczę, nie? I to takie trzy kulki.
Ej, ktoś mógłby tutaj pomóc?
Raczej idę mi.
Ej, Diana schodzi, uważajcie, nie.
Bo nie mam R.
Bo Diana może tam dowalić.
Robimy ją.
Nie, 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 bo ja nie mam, ja mam ulta, ale ja nie porobię tu. Jak jest trzech, to jest dla mnie za dużo.
Y, tutaj trzech są, trzech są.
No to łap kogoś może, nie? Halo.
A najgorsze jest to, że ja nie wiem, gdzie jest Hecarim.
Nawet reseta dostałem.
Chyba zabiję Sivir, jest git.
Jestem jednak dobrym Kennenem.
Nie!
Chyba.
To się nie stało. Nie zmisowałem tego ulta tak bardzo.
Salut I was, looks so amazing.
Bo my to strasznie wygrywamy, dajcie im też ten, bo to... No chyba, że chcecie mieć taką szybką grę.
Co ci poradzę, że jestem O P? No, co ci poradzę, że jestem O P?
No to co mówisz, że mam ich trochę na fi...
Znaczy nie no, że nafidować, tylko żeby ten, żeby oni się trochę, wiesz.
No nie! Zobacz co... Zobacz co oni napisali.
Jezus, i ja to będę musiał wrzucić.
No, widzisz.
Nie.
Toxic player.
No to...
Okej, okej.
No to ja ci mówię, toksyczni gracze Ligi Legend.
Ale co? Co, co, co jest toksycz-, to, toksycznego w napisaniu noob?
Okej. Okej. Okej.
Yy, według mnie wszystko. No i nie dostałem... Kurde, głupie W. Głupie E. O M G. Nienawidzę tego...
Ej, dajcie się im na fido... Dajcie niektórym tam.
Nienawidzę, nienawidzę mojego czempiona, dlaczego, tak, dlaczego to tak musi być?
Ej, lecę na mida, idę na mida, idę na mida.
Wie panowie, ale ja nie wiem, dlaczego wy mi kazaliście iść dżunglę, to nie moja rola.
Tylko ty, ty, daj, żeby ten. Żeby trochę stamtąd wyszło.
Brand schodzi, uważaj.
Mówiłem?
Brand schodzi, uważaj.
Plecy włączyć?
Wiem, że Brand schodzi. Razem z Siwirką. Porobimy ich.
Będzie chyba trzeba drugą giereczkę zacząć w takim razie.
A. Mojego przyciągnięcia. Yy, ten.
Yy, o kurde! Dobra, ej, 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 palisz, palisz, palisz gumę stąd. Nara, ej, nie chcę cię tu.
Yy, Restunowałem go.
Kurde, nie mam warda, mam... Teraz mam warda dopiero.
Podwójny ward zawsze. Mam Erkę za cztery sekundy. Będzie do zabicia. Yy.
Ten rozpaczliwy flash.
I teraz do Siwirki na bota.
Ja tu nie cofam, jak ja tu jeszcze dojadę.
<laughs> Idę tam na mida.
Kurde, toksyczny Z, ty. <laughs>
O, jest, jest!
Flash. G G. Dobra.
Rozwaleni po całości.
Dziękuję.
Dziękuję za oglądanie, pa.
E, Przepraszam junglera, że się poniosłem.
No i widzisz.
A ty nie siedziałeś.
No i da, i, i, i da się być, da się być kulturalnym, da się być.
Da się?
Niekiedy gra się ze mną.
Możecie mi dać honorki, jak chcecie.
Dałem masterowi. Najlepszy.
Ja, ja nie wiem, komu dał.